Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Święta już za nami i jak zawsze ciężko jest się z nich wyplątać. W plebiscycie na temat kwietniowej Polaraxy wygrało UFO i zaczniemy dziś nietypowo. Dziś będzie o filmie pod tytułem E.T. The Extraterrestrial. Film to klasyk z czasów, w których byłem już dojrzałym nastolatkiem. Jak Państwo widzicie, jest to już mocno historyczny klasyk i ciekaw jestem, czy oglądają go ludzie znacznie młodsi ode mnie. Jeśli nie, dla własnej erudycji i w przerwie pomiędzy kolejnymi komiksami powinni. Oglądam po raz kolejny wiele filmów z mojej wczesnej młodości i to nie z nostalgii, ale głównie dlatego, że szukam w nich zapowiedzi tego wszystkiego, co dziś jest naszym udziałem. Film E.T. nakręcono prawie 40 lat temu i w tamtych czasach kompletnie nie zastanawiałem się nad przesłaniem tego filmu, nad ukrytymi w nim informacjami. Film obecnie pokazują na Amazonie i nie oparłem się pokusie, aby zobaczyć, czy Steven Spielberg ukrył w nim wiadomość o przyszłości. I okazało się, że tak. Przy okazji ostrzeżenie dla tych, którzy nie oglądali filmu, a chcieliby go zobaczyć. Dzisiejszy program będzie jednym wielkim spoilerem. Film jest dobry, ale z pewnością nie jest wielki. Ale jest to film, można powiedzieć, zasłużony, bo przecierał drogę obcym istotom pozaziemskim, które być może trafiają na naszą planetę. A kto wie, być może żyją na niej tak samo jak my. W latach 80., kiedy po raz pierwszy oglądałem ten film, nie miałem jeszcze pojęcia, że Steven Spielberg jest jednym z iluminatów. Myślę, że w tamtych czasach nie miałem za bardzo pojęcia, co to są iluminaci. Były to czasy tuż po stanie wojennym, który zabierał chęć do życia, kropla po kropli. W Polsce film pojawił się 2 lata po amerykańskiej premierze, ale dopiero dziś widzę, co kompletnie wówczas przeoczyłem. Film opowiada bowiem o transferze świadomości obcego, w tym przypadku E.T., na człowieka. I jest to naprawdę mocna, mocna idea. Tym człowiekiem w filmie jest bardzo młody człowiek, chłopiec o imieniu Elliot. Gra go Henry Thomas, który jest aktywnym aktorem do dziś.
W 1993 roku wystąpił w filmie Fire in the Sky, który jest opowieścią o spotkaniu z UFO Travisa Waltona. Jego siostrę w filmie E.T. gra Drew Barrymore. Miała wówczas zaledwie 6 lat i za swoją rolę otrzymała nawet jakąś filmową nagrodę. W jednym z wywiadów podczas promocji tego filmu Steven Spielberg powiedział, że jest to film o rozbitej rodzinie i dziecięcej wyobraźni. Ale jest to wersja oficjalna, proszę Państwa, bo z pewnością nie to miał Spielberg na myśli, kręcąc ten film. Zwłaszcza, że w tym samym wywiadzie przyznał, że jego inspiracją był inny ponadczasowy film o UFO. Bliskie spotkania trzeciego stopnia. Zastanawiał się wówczas, co by się stało, gdyby któryś z odwiedzających Ziemię obcych spóźnił się na odlot swojego spodka i został na Ziemi razem z nami. Żartował później, że film opowiada o związku dziesięcioletniego chłopca z mającym 900 lat obcym. Postać E.T. z filmu Spielberga pojawia się także w Gwiezdnych Wojnach, w epizodzie pierwszym pod tytułem Mroczne Widmo. Film E.T., o którym dziś mowa, zaczyna się od sceny w lesie. Na polanie stoi rozświetlony pojazd obcych i wcale nie wygląda jak latający spodek, a raczej jak jakieś digloke. Grupa ET buszuje po lesie, wyraźnie będąc w misji botanicznej. Krzątają się, wydobywając z siebie pomruki jak morskie świnki, ale co jakiś czas ich klatka piersiowa rozjarza się na czerwono. Jest to, jak się szybko okazuje, forma komunikacji. Zrobiło to wielkie wrażenie na Krzysztofie Krawczyku amerykańskiej muzyki, czyli Neilu Diamondzie, który stworzył na ten temat piosenkę Przytulango pod tytułem Heartlight, Światło serca. I miał na myśli właśnie taki sposób porozumiewania się za pomocą serca. O Krzysztofie Krawczyku też trudno jest myśleć bez użycia serca, że odszedł w taki sposób. Niekoniecznie jest to moja muza, ale był gdzieś w tle przez całe moje życie. W radyjku moich rodziców, w telewizyjnych programach, na różnych domówkach, a czasem nawet pod żaglami. I już go nie ma. Życie jest bardzo brutalne. Ale wracajmy do filmu. Sielankowe nocne prace obcych przerywa wtargnięcie do lasu ludzi, którzy wjeżdżają na pełnym gazie w ciemne leśne ostępy. Ich twarzy nie widać, ale ich intencje są jasne.
Wiedzą o obcych i chcą ich dopaść. Tymczasem klatki piersiowe szwendających się po lesie ET. rozjarzają się na czerwono i wszyscy pędzą, wydając z siebie paniczne dźwięki w stronę pojazdu Die Glocke. Zdążyli wszyscy, oprócz jednego. Ten ostatni ET widzi odlatujące Die Glocke, a pędzący za nim pościg ludzi z latarkami. Zatrzymuje się nagle, patrząc w niemym zachwycie na oddalający się majestatycznie pojazd UFO. Zagubiony ET korzysta z okazji i wymyka się pogoni. I wszystko to rozgrywa się na wzgórzu, z którego widać miasto w dolinie. I jest to słynny widok na rozświetlone nocą Los Angeles, pocięte geometrycznie ulicami. Następna scena rozgrywa się w jednym z domów tego miasta, gdzie grupa chłopców, nastolatków gra w grę planszową Dungeons and Dragons, grę o okultystycznych podtekstach. Gra sama w sobie jest tu nieprzypadkowa i symboliczna, bo jest to wezwanie do przygody. Elliot jest najmłodszy i zostaje wysłany przez nastolatków, aby odebrał pizzę i nagle w szopie ogrodniczej widzi ukrywającego się tam ET. Przerażony wbiega do domu i mówi o tym, co zobaczył. Starsi od niego chłopcy śmieją się z niego, ale postanawiają sprawdzić szopę i zabierają z kuchni wszystkie noże. To kolejny obrazek po pościgu za ET w lesie, w którym człowiek przedstawiony jest jako istota zła, gwałtowna i mordercza. Chłopcy nie znajdują ET i uważają, że to jakiś zabłąkany kojot szukał czegoś do jedzenia. Śmiejąc się z Eliota, wracają dokończyć grę. Eliot ma starszego brata i młodszą siostrę. Dzieci mieszkają tylko z matką, bo ich ojciec z inną kobietą pojechał do Meksyku. Eliotowi nie daje spokoju to, co zobaczył w szopie. Wymyka się z domu i idzie przez pole kukurydziane. I tam znów spotyka ET. Pole kukurydziane i obcy pasują do siebie i ten pomysł powtórzono później w filmie Signs z Melem Gibsonem. Okazuje się, że ET. lubi cukierki, bo zjada ze smakiem kilka Reese's Pieces. Te cukierki wyglądają jak MM-ki, ale firma Mars nie zgodziła się na użycie ich w filmie ET. Dlatego Spielberg użył podobne innej firmy pod nazwą Reese's Pieces. Mars obawiał się, że ludzie po tym, jak zobaczą, że zjada je obcy, przestaną je kupować. Tymczasem okazało się, że po tym filmie amerykańska młodzież chciała tylko i wyłącznie Reese's Pieces. I obroty firmy wzrosły dzięki temu wielokrotnie. Każdy amerykański dzieciak rozrzucał je po okolicy jako przynętę na ET.
Dzięki tym cukierkom Elliot zwabił E.T. do domu i schował go w szafie, a potem pokazał mu amerykański styl życia. E.T. ogląda Gwiezdne Wojny, je tony słodyczy i popija je Coca-Colą. Potem znajduje mleko i piwo w lodówce. Mleko odrzuca z ogromnym obrzydzeniem, ale piwo ogromnie mu smakuje. Elliot i E.T. coraz lepiej się rozumieją. Elliot czuje, że coś się dzieje z jego klatką piersiową w tym samym miejscu, gdzie u E.T. klata jarzy się na czerwono. Kontakt zostaje nawiązany. Kontakt pomiędzy chłopcem a obcym. W tym samym czasie ludzie, którzy na początku filmu ścigali Die Glocke, wiedzą, że jeden z pasażerów UFO ukrywa się w miasteczku. Czarny mikrobus powoli krąży ulicami miasta, podsłuchując rozmowy w domach po to, aby namierzyć E.T. Dzięki temu wiemy, z kim mamy do czynienia. To ludzie należący do jakiejś mrocznej, rządowej agencji. Wiedzą o UFO i obcych znacznie więcej niż reszta populacji. I widać, że zajmują się tym od dawna. Tymczasem E.T. coraz lepiej czuje się wśród ludzi. Z zainteresowaniem przegląda książeczkę dla dzieci, a gdy widzi zwiędłe kwiaty w doniczce, przywraca je do życia siłą swojego umysłu. Posiada umiejętność, którą opisuje kabała, księgi hermetyczne i magiczne. Tymczasem Elliot jest w szkole na lekcji biologii, gdzie uczniowie mają dokonać wiwisekcji żywej żaby. W wielu amerykańskich filmach z lat 80., których akcja rozgrywa się w szkole, uczniowie dokonują wiwisekcji żaby. Tak było na przykład w niezwykle popularnym serialu w Polsce pod tytułem Cudowne lata. Mieszkam już 3 dekady w tym kraju. Moja córka przeszła przez cały tutejszy system edukacyjny i nigdy nie znalazłem potwierdzenia, że coś takiego robiono w klasach, gdzie na żywca rozcinano niewprawnymi, dziecięcymi rączkami kilkadziesiąt żab za jednym zamachem. Nie znam też nikogo, kto miałby w swojej młodości takie zajęcia w szkole. A mimo to scena ta jest powtarzana w wielu filmach z lat 80. I jest także w filmie E.T. Kiedy Elliot jest w szkole, E.T. w domu buszuje w lodówce i wypija znalezione tam piwo. Przez połączenie przez czakrę serca z Elliotem, chłopiec czuje się tak samo mocno wstawiony po piwie jak obcy. Tymczasem E.T. ogląda komiks z Buckiem Rogersem i na jednym z obrazków Buck Rogers, będąc zaginiony na obcej planecie, buduje antenę, przez którą wysyła wołanie o pomoc. E.T. wpada na pomysł, że też taką zbuduje i wyśle sygnał pomocy na swoją planetę. Z czym mamy tu do czynienia? Z fikcją, która tworzy realność.
Buduje aparaturę nadawczą z elektroniki i różnych innych przedmiotów, jakie znajduje w domu Eliota. Robi przy tym straszliwy bałagan. Niemalże wpada na niego matka Eliota, która właśnie wróciła z pracy i znajduje na podłodze puste puszki po piwie. Nie wie, co ma o tym myśleć, ale w tym momencie dzwonią do niej ze szkoły, żeby zabrała Eliota, bo jej syn jest pijany. Na dodatek wysypał wszystkie żaby ze słoików, wyganiając je na wolność. Kompletnie zaskoczona tym matka jedzie po syna. Ale Eliot naprawdę nie czuje się zbyt dobrze. Rozmawia o tym ze starszym bratem, który pyta go, dlaczego mówiąc o sobie Eliot, za każdym razem mówi my. Rozmowę podsłuchują agenci w czarnym mikrobusie. Oni doskonale wiedzą dlaczego. Rządowe agencje tropią UFO i obcych od bardzo dawna. Od pierwszego agenta 007, którym był John Dee. Dlatego dla agentów w czarnym wenie jest to ślad. Wiedzą już, gdzie jest obcy, którego szukają. Tymczasem ET. Trzymany jest w szafie, co znów przypomina trochę film Interstellar, gdzie Matthew McConaughey ukrywa się za półką z książkami. Eliot, przenosząc piłę tarczową potrzebną ET. Do zrobienia nadajnika, kaleczy sobie palec, ale ból czuje ET. E.T. podnosi w górę dłoń i jego długi palec rozjarza się światłem. Dotyka nim rany Eliota, która natychmiast się zamyka i goi. Wiele ofiar abdukcji przez obcych uważa, że obcy posiadają siłę uzdrawiania z chorób. Po raz pierwszy w tym filmie jasno powiedziano, że obcy i człowiek są w stanie dzielić się własną świadomością. Jest to najbardziej interesujący pomysł w całym filmie. Pierwszą literą imienia Eliot jest E, a ostatnią T, czyli jest on ET. I ma takie samo imię jak obcy. W pierwszym filmie Spielberga pod tytułem Sugarland Express główny bohater nazywa się E.T. Elliot. Ale wracajmy do filmu ET. Okazuje się też, że zbliża się Halloween i wszystkie dzieci z osiedla przebierają się i ruszają na szlak Treat or Trick. Jest szansa bliżej przyjrzeć się osiedlu. Rodzina głównego bohatera nie należy do zamożnych, ale na filmie ich dom, jak i reszta osiedla wyglądają znakomicie. Jeśli miałyby to być przedmieście Los Angeles, to każdy z takich domów wart jest dziś $1 000 000. Ulicami krążą całe bandy przebranych dzieciaków, wśród nich jest także Eliot z bratem, siostrą i E.T., na którego zarzucono prześcieradło i jest przebrany za ducha. Dla Eliota i E.T. jest to pretekst, aby zabrać obcego do lasu, skąd ma nadać swoim urządzeniem wołanie o pomoc. Eliot wkłada obcego do koszyka i nagle cały rower unosi się w powietrze. I na rowerze lecą do lasu.
Lecąc mają księżyc w pełni w tle i jest to jedno z najbardziej znanych ujęć z filmu. Lądują w lesie i ET. Uruchamia maszynę i wysyła sygnał o pomoc. Elliot chce wracać do domu, ale ET., wskazując na swoją klatę, mówi, że on także musi wracać do swojego domu, bo umiera. Elliot czuje się tak samo źle. Jego połączenie z obcym trwa nadal. Zapada noc i matka Elliota zaczyna go szukać. Do pustego domu natychmiast włamują się ludzie z czarnego wena i elektroniczną aparaturą szukają śladów obcego. Tymczasem Elliot traci ET. Z pola widzenia i kiedy jego brat go znajduje, ET. Pokryty jest jakąś białą pleśnią i umiera. Zabiera ET. Do domu, ale tym razem przedstawia go matce, a Elliot mówi jej, że my jesteśmy chorzy, umieramy. Tymczasem agenci otaczają dom i wchodzą do środka. Mają na sobie szczelne kostiumy astronautów. Przejmują ET. I rozpoczynają swoje badania. Zadają rodzinie, gdzie mieszkał ET., dziesiątki pytań. Jeden z naukowców uważa, że Elliot czyta myśli ET., na co brat Elliota poprawia go, mówiąc, że wcale tak nie jest, że Elliot czuje jego uczucia. Naukowcy kładą ET. i Elliota obok siebie na stołach medycznych i widzą, że obaj są ze sobą połączeni, że puls jednego i drugiego jest taki sam, że mają identyczne markery, które wskazują, że wkrótce obaj zakończą życie. Naukowcy dokonują eksperymentów na ET., ale to Elliot czuje ból. I w tym przypadku po to była scena z wiwisekcją żab. Człowiek bada je z zimną krwią, nie dbając o ból i cierpienia, a potem śmierć żaby. Jej życie w obliczu tego, co ma zyskać nauka, jest nic nie warte. I tak samo traktują ET. Czy mówiłem już kiedyś Państwu, że kujony kiedyś nas wszystkich naprawdę pozabijają? Na filmie naukowcy zadają ET. ból, bo są ciekawi jego reakcji. Dane, zimne naukowe dane są dla nich warte wszystkiego. Trzeba nakarmić komputer danymi. Trzeba nakarmić sztuczną inteligencję. Jeden z agentów, rozmawiając z Elliotem, powiedział mu coś niezwykle głębokiego. Powiedział: ET. Przyszedł do ciebie, bo tego chciałeś. Przyszedł także do mnie, bo marzę o tym od czasu, kiedy skończyłem 10 lat. Nie chcę, żeby umarł. To cud, że się pojawił. Jestem szczęśliwy, że spotkał najpierw ciebie.
E.T. jednak umiera i w trakcie umierania oddziela swoje fale mózgowe od Eliota, bo nie chce go zabić. Agent, który rozmawiał z Eliotem, zamyka oczy martwego E.T. Sytuacja jest bardzo emocjonalna. Matka Eliota chlipie, chlipie jego siostra Drew Barrymore i obie mówią, że chciałyby, innymi słowy życzą sobie, aby E.T. powrócił do życia. Jest to, proszę Państwa, magiczne zaklęcie, kiedy słowo <clears throat> ciałem się staje. Myśli, proszę Państwa, tworzą realność. Agenci i lekarze powoli pakują sprzęt. Eliot też chlipie, a główny agent postanawia, że pozwoli chłopcu, żeby został kilka minut sam na sam z trupem E.T., żeby mógł go pożegnać. Wszyscy wychodzą z pomieszczenia, w którym zostaje Eliot i martwy E.T. Eliot szepcze, że kocha E.T. Jest to znów moment ważny. Miłość to potężna siła o kwantowym charakterze. I znów doskonale jej działanie pokazano w filmie Interstellar. Miłość to splątanie kwantowe dokonujące transcendencji w istotę wyższego rzędu. Tego uczył Jezus, ale jakoś nikt go nie rozumiał. A w filmie nagle E.T. budzi się do życia, żeby nie powiedzieć z martwych wstaje. Eliot wskakuje na swój rower BMX. Rower, który był w czasach mojego dzieciństwa moim marzeniem, niespełnionym zresztą, bo dostałem składaka czajkę. Tak więc Eliot zapakował E.T. na rower i w brawurowej ucieczce razem z kolegami z osiedla wymknął się agentom i policji i pognał do lasu, wierząc, że wyląduje tam Die Glocke i zabierze E.T. Rower znów uniósł się w powietrze, tym razem mając w tle nie księżyc, a słońce, co razem symbolizuje alchemiczne połączenie przeciwieństw. A Die Glocke rzeczywiście ląduje. Następuje scena pożegnania, w której E.T. mówi: będę tutaj i wskazuje na głowę Eliota. Co to znaczy? Czy będzie w jego pamięci? Czy może będzie poprzez telepatyczny kontakt? A może Eliot stał się innym człowiekiem, bo przeszedł transformację? Tego nie wiemy. E.T. wsiada do Die Glocke i odlatuje w kosmos. Koniec filmu. Gra muza Wagnera z Also sprach Zaratustra. Ta sama, która była w Odysei kosmicznej Kubricka, co sugeruje alchemiczną transformację człowieka.
W Odysei David Bowman miał kontakt z obcymi, czego efektem była transformacja, taka sama jak u Eliota. Jest to transformacja świadomości. Bowman, aby nawiązać kontakt, wykorzystał czarny monolit. Narodził się ponownie jako gwiezdne dziecko z cyfrową świadomością. Co ciekawe, Spielberg w tym samym czasie, kiedy kręcił E.T., pracował także nad innym kultowym filmem pod tytułem Duch. Powiedział wówczas, że E.T. reprezentuje marzenia ludzi, a Duch reprezentuje ich koszmary. Oba filmy tworzą opozycję, co w efekcie, ponieważ powstały w tym samym roku, stworzyło rytuał na masową skalę. Oba filmy to dwie strony tej samej monety. Film E.T. jest więc o tym, że obcy pomaga w ewolucji człowieka, podnosząc go na wyższy poziom rozwoju w procesie alchemicznej przemiany. Mówi także o tym, że możemy manifestować rzeczywistość. Tak więc ci, którzy nami rządzą, chcą, abyśmy wierzyli w istnienie obcych, bo przez to sprowadzimy ich do naszej rzeczywistości. Tak jak opisuje to kabalistyczna magia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, mówił Chris Miekina.